Welcome to the next level.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Team Fortress 2. Na razie mam 30 FPS-ów, niestety jestem sam, ponieważ wszyscy są niedostępni. Chyba że Chuck wbije. O, już 20 FPS-ów. No cóż, ten Steam grzeszy po prostu tym wszystkim. Dobra, trudno. Gramy sami. Jedziemy. O tak. Nie, no jak nie dopadł, no haj, ale hajsy ma oddać, bo ja miałem hajsy na plecach. O, nowe dźwięki słyszę. Była aktualizacja TF-a i są nowe dźwięki wyrzucenia tych granatów. Słyszę. Dobra. Dajemy ich. Dobra, moi coś nie grają zbytnio, bo widocznie sami ich wszystkich atakuje. Godnie walczymy, naprawdę. Nie no! Tak dobrze szło. Tak dobrze. Nie, koniec. Biorę grubego. Koniec tego dobrego. Koniec, bo mi się skończyło ammo. Możemy wrócić na pole bitwy. Jedziemy, medyk, chodź tu. Oj, coś ci się nie udało, ha, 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 ha. No zabiję go w końcu, czy nie? Dobra, nie... Iść z kosą, znaczy się z rękawicami na ten, to nie był zbyt dobry pomysł. Albo sobie teraz weźmiemy tego, o. Jak to się mówi, oko za oko, ząb za ząb w mordy. Ha! I co powiesz? Pyro mnie teraz, fuck, niedobrze.
No nie, no, nie miałem szarży, no a prawie było, dobra. Nowy Nemezis, Aniliusz jakiś. Dobrze. Staramy się dalej. Ej, no, to było dobre, no, kurde. Dobra, nie. Najlepszą klasą ever pojedziemy. Jakim cudem? Nie wiem, on miał palące pociski, czy co? Nie, dobra, proklasę weźmiemy teraz, której nikt nie pokona. No dobra, nie, proklasa temu nie dała rady. Idziemy klasą, która niszczy wszystko po kolei. No nie, no to żadna gra. Żadna gra, jak kampicie na respie, a mój team nie gra. To ja już nie nagrywam, bajo. Pogrozimy ich. No żadna gra z takimi, no. Albo zaczniemy współpracować, albo nie wstawiam tego na ity. Bo tak nie może być. To jak? Skoro jest 3 na 2, a mój team prawie wcale nie gra. Dobra. Jest, dostał, git. Dobrze. Ktoś tu je kanapkę. Ha! Dostał Bęcki.
No nie, no to nie mogło być tak, no. Kurde bele. Nie no, musimy się wziąć w garść jakoś. O, ktoś dostaje o mnie w papę. Dobra, zginął. Skoro zginął. Gdzie jest jego? Tam. Kurde. Dobry jest, nie powiem. Znaczy się nie ten Kilex, tylko ten Aniliusz. Ha, dobra. Dobrze, Mentos. Dostał. Dobra, zginę, nie ma co. Dobra, zginąłem. Trudno. Czas wziąć grubego. Giń, przepadnij w mordę jeża, no. Aha, dobra, to było dobre. Nie ma co. Kilka HP i sniper na koniec. Giń. Dobra. Sniper kontra sniper. Gdzieś tam był chyba. Gdzie on jest? Na górze gdzieś czy... A, takie buty, dobra, spoko. Dobra, jeszcze na respie mi kampi Aniliusz. Jezu, on jest takim nobem. Nie widzisz, że gra ledwo co ten.
No wychodź. Kurde no. No, wychodź. Dobra, gdzie jest sniper? Dobra. Coś tam ustrzeliliśmy. Czas kampić na ich respie teraz. No kurde, kampi tam ten sniper. Musimy go szybko zdjąć. Gówno. Dobra, odwrót taktyczny. I to był taktyczny odwrót w moim wykonaniu. Słyszę ich tam. O, widziałem, dobra. Dostał. No, taktyczny odwrót nigdy nie działa na skauta. BUM! CS działa w TF-ie nawet troszkę. Tego się nie spodziewałem. Walka snajperów. Kurde, no prawie było. Dobra. Jedziemy go jeszcze raz.
Ha! Dobra, poszedł z dymem. Teraz kurde trzeba na... Nie wiem, gdzie on się pojawi zbytnio. Gdzie? Z dołu teraz, no ja szpitole. Aha! Kogoś stąd słyszałem. No. Chodź tu! Nie! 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 Pobawił się ze mną trochę i mnie wykończył. No to fajnie. <laughs> Sniper spotkał grubego. Dobra. Dobra, jeden strzał. No nie, kurde, nie wychylałem niepotrzebnie na AWP, no. Kurde. Cec się kłania. Idiota. Czy wy to widzieliście? Dobra, zabity. Zabił go mój żołnierz. Prawilności. Trzeba się zasłonić tutaj i pilnować tutaj tego wejścia. Wtedy nas nie zdejmie sniper z budynku. I będzie git. Czuję Ktoś tam jest chyba na górze. Ha, ha! Bez kitu ktoś tam łazi. Nie wiem, czy to mój, czy nie mój. Dobra. Nie! Kurde no. Ach. Za wolny refleks mam. Skoro on tak chce grać, nie ma sprawy. Giń! Giń! No, nie ma takiego bicia i szycia na moim dachu. Aha, utknąłem. Nie, dobra, jestem uratowany. Dobra, zmieniam klasę. Okej, to ja też. <laughs> Spoko. Tylko na kogoś poczekam. No. No, masz rację. Kurde molo, widzą mnie, jak ja ich zaraz... Dobra, nie zdejmę ich już. Ach. WH, no! On ma WH, no, bez kitu. Widział mnie? Chyba nie. Okej, poszedł z dymem.
Oj, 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 niedobrze, oj, oj, oj. Trudno. What the? Co to za dźwięki były? Czy wy to słyszeliście? Takie wow, wow. Okej, zrobimy im niespodziankę. He, he, he. Surprise, motherfucker. Kurde no. Dobrze, spokojnie. Damy radę. Szkoda, że pojedynek snajperów się skończył. No nie, następny 42 dołączył sniper. O, dobra. Nie udało się, dobra. Co? Z łopaty mnie zabił? Dajemy, no. Kurde. Oj, oj, oj. Teraz to się dzieje dużo rzeczy. Nie trafiłem. Ale dostał! Kadłubek. Kadłubek został tylko. Won! Nie ma. To moje miejsce.
Oj, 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 panie, coś się tak wystraszył. Idziemy sobie spokojnie tam. Giń, giń, przepadnij. Dobra, role się odwróciły, nie ma sprawy. Co mnie cieszy, że mam 40 FPS-ów. Bo mało osób jest, to pewnie dlatego. Kto, gdzie, jak, gdzie, co, kiedy, owszem. Jedziemy go. Dobra, trafiłem go. Dajemy go. Dostał jej! Fajnie się z nim zgrałem. No, co to było? To w ogóle nie miało miejsca. Załóżmy. Dobra, 3 na 2. I zaraz kończymy odcinek. O matko, ludzie. Jedź stąd. Dziękuję, że mojej prośby posłuchałeś. Pokampimy tu troszkę. Nie ma sprawy. No. Wychodzić. Czuję wroga. Dobra, to nie miało miejsca, no. Dobra, kochani, kończymy ten odcinek. Może trochę nuda, ale to po prostu tak na... Prawda? Nie mam teraz zbytnio tak jakby sytuacji, żeby dobrze nagrać to wszystko. Ale czego się nie robi dla widzów. Miał być odcinek TF-a, ale był odcinek TF-a, jest bez nikogo, tak po prostu gramy sobie na luzie. Był fajny pojedynek snajperów, jest ok. No to co, no to komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie dajcie łapkę w górę, jak się podobało. A ja was zapraszam również do innych filmów.
Więc na razie, bajo.